Paweł, jeszcze raz dziękuję.
Marcin, to jeszcze jedno pytanko na sam koniec. Na kogo ty czekasz?
Co ty pierdolisz? Co ty pierdolisz? Przepraszam, kurwa. Przepraszam.
Ej, bardzo, bardzo, bardzo fajna bitka.
Dziękuję, dziękuję.
Zdecydowały twoje obalenie, twoje doświadczenie w parterze.
Chcę być następny, zapraszam.
Jestem, kurwa, jestem. Ja chcę go, kurwa.
O kurwa! Kolano mi strzeliło.
Ja cię nie kręcę. Co tu się dzieje? Tutaj coś się wydarzyło, nie wiem, czy nie doszło do urazu przy tym sprowadzeniu Piotrka Tyburskiego. Oj, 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 oj. Dramaty, dramaty. Jak możemy powtórkę zobaczyć tego, co się przed chwilą wydarzyło? Piotrek tutaj w szale emocji. No tego nie chcemy oglądać, takich obrazków. Zobaczymy, czy tutaj nie doszło przypadkowo do urazu Marcina Wrzoska.
Boli, cały czas boli. Tak, nie jest za tutaj. Czujesz tutaj, jest za dużo.
Nie, Marcin, kurwa.
Bracie, kurwa, co się odjebało teraz? Co się teraz odjebało, to jest chuj, nie?
Proszę cię, stary, kurwa.
Bracie, nic się nie stało, ale już.
Nie, weź, nie mów, weź.
A, kurwa.
Nie.
Co się teraz odjebało, to chuj, nie on się pytać, to był żart, ale.
Kurwa, nie.
Wygięło mi się w bok, kurwa.
Proszę cię, nie mów tam.
Serio, o kurwa.
Ja tutaj bym chyba poprosił noszę albo wynieść Marcina, bo chyba doszło do poważnego urazu kolana w tej sytuacji. Dramaty, dramaty, dramat Marcina Wrzoska.
O nie.
Tutaj zostawimy panów w spokoju.